Dzień dobry, bobry. Już na budowie. Też dzisiaj piękne słoneczko, jak widzicie, domki są. Dzisiaj bierzemy się za ten pierwszy budynek, robimy tam wiatróweczki, żeby już tam nie skakać później. Rusztowanka są rozstawione, także trzeba z tego skorzystać. Klej już wysechł, także bierzemy się do pracy. Ja materiałki przywiozłem. Widzicie, tutaj musieliśmy przycinać troszeczkę łaty z grubości, ale to Wam pokażę już tam na górze. Membranka przywieziona Delta Neo Vent Plus. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale ponoć Dorken już produkuje tylko i wyłącznie membrany z paskiem klejącym. Także bardzo fajna decyzja. Dużo to pewnie nie kosztuje, a naprawdę no, będą się wyróżniać. Ja zawsze optuję za montażem membran z paskiem klejącym, bo wiecie, to wtedy spełnia funkcję wiatroizolacji. Bez paska niestety ta wełna jest nam ochładzana i to nie funkcjonuje tak jak trzeba. Także fajnie, Dorken, że produkujecie membrany już tylko i wyłącznie z paskiem klejącym. O, zobaczcie, czekaj, może nie pod słońce. Jeszcze trzeba było tutaj klinować i dokręcać od spodu, żeby jakkolwiek to podrównać. No musimy tutaj poszerzyć, ktoś coś gdzieś poszło nie tak. Krokwie miały i ósemki, poszły dziesiątki i się nie chowało wszystko w elewacji. Tutaj te różnice sobie niwelujemy po prostu takimi blaszkami, dokręcane na farmery. Tego i tak nie będzie widać, bo będzie zasłonięte obróbką. Także takie paseczki, żeby tam żadnych dziurek nie zostawało, są wykorzystywane i przykręcane. Tyle na dzisiaj.